Witam bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmiku chciałbym z Wami przeprowadzić unboxing koszulek na papiery. Tak zwane właśnie tutaj kieszenie, jak tu sam producent mówi, koszulki potocznie zwane. Oczywiście tutaj producent Bantex, na dole mamy wszystkie właściwości naszych koszulek, oczywiście adres, gdzie znajduje się siedziba producenta, kod kreskowy oraz to, że nadaje się do recyklingu i jest jakoś tam w jakiś sposób ekologiczny. Całość jest zapakowana w folię i tutaj mamy bardzo fajne dla wszystkich unboxerów, dlatego że mamy wygodne bardzo otwarcie, za pomocą którego pociągamy i mamy tak naprawdę jednocześnie pojemnik też na te koszulki, dlatego że wyjmujemy chociażby jedną i możemy sobie właśnie resztę zostawić i zakleić w tym pudełku. Także to jest bardzo fajne. No i oczywiście tutaj mamy, to jest koszulka matowa, żeby chroniła nam nasze, nie wiem, dokumenty, które wkładamy właśnie od góry. Tutaj mamy kilka dziurek do wpięcia w różnego rodzaju segregatory, także tutaj różne rozmiary segregatorów, stąd też ta liczba dziurek. No i obiecany konkurs, o którym już mówiłem na fanpage'u i widziałem, że tam jakieś zainteresowanie jest, także fajnie, cieszę się. Nie jest to jakoś specjalnie na okazję, z okazji jakiejś tam liczby widzów, tylko z tej okazji, że idą wakacje i trzeba coś na siebie założyć. I będzie do wygrania właśnie główną nagrodą będzie koszulka. Ale nie koszulka taka jak tą widzicie, tylko taka unboxingowa koszulka, dlatego że wraz z premierą tego filmiku też jest start sklepu unboxingwszystkiego kropka cupsell kropka p l, gdzie możecie zakupić koszulki właśnie związane z unboxingiem. Są rozmiary wszystkie, są wersje damskie, męskie, dziecięcych nie ma, ale to chyba każdy znajdzie swój rozmiar, myślę, także jakby chciało jakieś dziecko, to napiszcie. No i co jeszcze? Co trzeba zrobić, żeby wygrać taką koszulkę? Tutaj właśnie trzeba zasubskrybować mój kanał, czyli trzeba być moim widzem. Trzeba lajknąć filmik, łapkujecie do góry, mnóstwo łapek, musi być miliony. No i tak o, co jest przedmiotem, tematem konkursu. Nie chcę robić losowań, dlatego że zawsze wiążą się z tym kontrowersje i później są jakieś tam dziwne rzeczy i później mówią, że ja oszukiwałem, że to było ustawione, że ktoś tam coś powiedział, że ktoś mnie zmusił, że wybrałem akurat jego, a nie ciebie i tak dalej, i tak dalej. Dlatego koszulkę wygra osoba, która zrobi coś związanego z unboxingiem wszystkiego, czyli z moim kanałem. To może być wierszyk, piosenka, rysunek, intro, nie wiem, własny unboxing jako odpowiedź wideo do tego filmiku. Może być to, nie wiem, coś takiego związanego z unboxingiem. To naprawdę pozostawiam szerokie pole do popisu, dlatego że może być to zrobione naprawdę techniką dowolną, na czymkolwiek. Może to być na kartce, może to w Paincie, w Photoshopie, w Corelu i jakichś innych programach, nie wiem, wszystko jedno.
No i wysyłamy pracę na unboxing wszystkiego małpa gmail kropka com. Tak, mówię jak niecierty krytyk. Yy, oczywiście temat to jest konkurs i obok wasz nick, czyli przykładowo jak ja bym chciał wysłać pracę na konkurs do siebie, to musiałbym napisać konkurs i kondzio cztery dwa cztery dwa. Yy, I jeden użytkownik może wysłać maksymalnie trzy prace w ciągu trwania konkursu. Konkurs trwa od dzisiaj, od czasu publikacji tego filmiku, do trzydziestego pierwszego lipca. I ogłoszenie wyników będzie pierwszego albo drugiego. Jakoś tak zrobimy, żeby ja mógł sobie tę pracę na spokojnie przeglądnąć i wybrać tą najfajniejszą. Spokojnie. To jest tak, że właśnie ta osoba, która wygra, będzie mogła sobie wybrać dowolną koszulkę, która jest dostępna na właśnie unboxing wszystkiego kropka cupsell kropka p l w dowolnym rozmiarze, czy może być damska, męska, X S K, M K, X L K, wszystko jedno, w dowolny wzór. Ja Wam za tą koszulkę płacę i wysyłam do Was pod wskazany adres, który też musicie mi przysłać na maila, ale to już się odezwę, ze zwycięzcą się skontaktuję. No i to chyba wszystko, co tam chciałem powiedzieć o tym konkursie. Zapraszam do, do właśnie do odwiedzenia sklepu i jeśli macie jakieś pomysły na koszulki, to też zapraszam. Kilka tam wzorów zrobiłem, żeby każdy znalazł coś dla siebie. Także chyba to tyle. Coś jeszcze chciałem powiedzieć. Widzimy się w poniedziałek na kolejnym unboxingu oczywiście. Na wakacjach postaram się więcej tego zrobić. Także byłoby fajnie, jakbym dał radę i może mi się uda. Także zapraszam, zapraszam, jeszcze raz zapraszam. No i chyba to wszystko. Koniec tej audycji, bo tu się nic nie rusza normalnie i nic, nudy. No, to do zobaczenia następnym razem. Cześć.